Witam was, ja jestem Hescidos, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft The Other Planet. E, Przywitaj się.
Siema, jestem mister Wrzuta, wcześniej się nazywałem Pan Kokosik.
Ale to jest jego ostateczny nick. Na przykład Widmo sto trzynaście, potem pan Kokosik, a teraz mister Wrzuta. No dobrze, to zaczynajmy.
Dobra, szybko, bo zaraz znowu będzie to, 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 to kiedyś.
Tak, już, już mówię, że nagrywamy to już e, <laughs> trzeci raz, bo mapa się usunęła i <laughs> musimy nagrywać od nowa. Nie no, ja, ja się zabiję.
Dobra, rób ten generator. Dobra,
A, dobra. To robię. Zrobię nieskończone źródełko wpierw. Tutaj, nie. Tutaj, dobra. W challenge'u jest, żeby... Znaczy to już nie muszę skreślać, bo już skreśliłem w wyzwaniach, żeby zrobić ten e, generator kobla, dobra. A generator gdzieś będzie, nie wiem. Tutaj. Albo tu.
Dobra, szybko, bo potrzebuję znowu tego kilofa. Źle coś postawiłem.
Nie, dobrze, dobrze, dobra. Nie, co ja robię?
A!
Dobra, jest. Tu woda, tu lawa. No zobaczymy, czy działa. Działa, dobra. No to, no to generator jest zrobiony już.
Zrób mi tam.
A, ścinasz drzewo, dobra.
Bo potrzebuję drewna.
I też w wyzwaniach jest, żeby zrobić ten dom z kamiennej cegły.
Właśnie mi znowu się skończyło ten. Hmm.
Założę sobie zbroję, dobra. Dobra, to ja tu posz... Nie, nie, jeszcze nie mamy kilofa. Dobra, to zrób dwa kilofy, ten, drewniane.
Czekaj, bo mi się ten ten.
Albo jeden, to ja wydobędę dla nas tego kobla i to zrobisz kamienny.
Ojej.
To zrób jeden kamienny. Znaczy zrób jeden ten drewniany.
No zrób. Znaczy masz pat ten. Yy, pat...
To daj dwa patyki, a dobra. Dzięki.
Muszę szkło postawić przecież.
Daj mi kilo.
Jestem debilem, daj, <laughs> daj trzy deski <laughs> jeszcze, jak masz. Dobra, no, no nie za dużo. Dobra, trzy. Przypadkowo źle zrobiłem, dobra. No, zrobimy zaraz te. To sześć potrzebujemy.
No. Ej, masz tutaj, weź tu.
A, dobra.
Ej, daj mi ten... Yy, te kamienia.
No, już. Jeszcze dwa mi tylko brakuje. To zrób od, od razu dwa te kamienne kilofy.
Czekaj.
Dobra, mam. Zrób, zrób dwa kamienne.
Daj.
A ten kilof może spalić, albo nie, bo się przyda kiedyś jeszcze. Gdzie jest, gdzie jest skrzynka?
Kiedyś. U nas w domku. Ej.
Dobra, to włóż itemki do niej. Dobra, daj, daj jeden kamienny.
No już tam rzuciłem. Dom.
Do skrzynki?
Nie, już masz chyba. A nie, poczekaj, już ci tylko daję. Wyrzucam.
Dziękuję. Dobra. Tu pamiętam, że był gdzieś blok tego żelaza. E, dobra, nieważne, to się podniesie trochę.
Ja go znalazłem kiedyś.
O, już jest węgiel. O, i żelazo!
Tutaj był chyba. Dobra, jeszcze ten sufit zrobię z tego drewna.
Dobra, mam. I właśnie pod takimi drzewkami małymi to będzie ten. I chyba pod drugim jest ten dopiero. O, tutaj jest blok żelazny. Cały.
Znalazłeś?
Nie, zobaczę właśnie już tutaj. Czekaj. Muszę włączyć ten stoper. Czekaj, gdzie to jest? Nie, szukać. O, jest, dobra. Nie. Dobra, nieważne, nie. Hmm, telefon jest tam. Dobra, to włączyłem to.
No to ogarnij się, no bo...
Dobra. Magiczny stoper z- z- został włączony. To gdzie był ten blok tego żelaza? Że... Chyba gdzieś pod naszym domem był. Jak w...
Mnie się pytasz, Mieciu.
Jak wtedy, jak wtedy ten creeper wybuchł. E...
A, no tam.
<laughs> Chyba tak, chyba tam, ale nieważne.
<laughs>
Albo będę kopał jak szalony, dobra, nie, nie będę. Nie mamy materiałów. Ej, daj siekierę.
Co?
Kamienną siekierę, gdzie ty jesteś? Daj kamienną siekierę.
Wrzuciłem.
Dziękuję. Dobra, czekaj, to ja włożę tylko. Albo. Dobra. I kamienna siekiera, dobra. E, zrób miecze kamienne. Albo ja zrobię.
Dobra.
To daj e, ten cztery kobla i dwa patyki.
Ale nie mam kobla.
No to muszę go wykopać. Bo żmudna robota.
To nie raz mówiłeś.
Tak, ale to się, ten odcinek się skasował, więc. A, to jeszcze całkiem szybko idzie. Produkcja. Tylko że połowa kobla i tak i spala się, ale dobra.
Ej, to Kuba, jeszcze mi, yy, jeszcze mi podasz ten frapsa albo coś, będę też nagrywał filmiki.
Dobrze.
Będę kręcił Minecraft na modach, oh yeah.
Tak, podam. Jak założysz konto w opisie, żeby ludzie mogli obejrzeć twoje piękne filmiki. Dobra, nieważne.
Ty w ogóle coś kręcisz z Minecraft na modach, czy coś?
Nie, no, ale nie chodzi o to, że będziesz pokazywał mody, tylko że będziesz grał na, na paczce modów.
Modach.
Tylko musisz podać ten imię autor, autora, który tą paczkę zrobił.
What?
No tak, żeby ludzie widzieli. Oczywiście nie jestem ninja, ale to się dobra, mam trzydzieści kobla, wystarczy.
No ale nie pamiętam. Ty na... Kto to zrobił tę paczkę?
O, mam dwa mieczyki. Dobra, masz, masz miecz. Gdzie ty jesteś? Kurde, jest noc, idzie.
Na, na, na górze.
Szybko!
Ej, jestem na... Chodź tu. <laughs> Właź do domku.
Kurde. Prawie by. To jeszcze raz. Masz. No. Dobra, weź go. Weź go.
No chodź.
No dałem ci miecz.
No chodź, dobra.
Masz go. Dobra, nareszcie. Dobra, zrobię łóżka z nitki.
Dobra, wbijaj do domku.
Dobra. Bo tu jest nitka. Dwa łóżka, dobra. To będzie sześć wełny.
Muszę później zetnę drewno.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. O, jest. Dobra. To już nam robię łóżka. Aha, dobra, jest. Masz, masz jedno. Postaw sobie gdzieś. Mam, mam wrażenie, że, że ten domek się zrobił teraz mniejszy, wcześniej był większy.
No.
Dobra, nieważne. O, to ja będę chciałbym mieć na dachu, albo nie, dobra, to nie, lepiej nie.
<laughs>
<laughs> Dobranoc.
Dobra. Zrobiłem mniejsze dlatego, żeby więcej nam starczyło kamienia.
A o to chodzi.
Poczekaj, lepiej, lepiej się rozejrzeć. Dobra, nie ma kliperów.
Dobra, to ja ścinam drzewo.
Ścinaj. A ja nie wiem, może farmę chyba zrobię, wiesz?
Tak, drzewek to potem. O, dobra.
O, drzew, drzewenko miałem.
O, mam sadzonkę jedną, fajnie. Dobra.
Dobra, gdzie tu zrobić tą farmę?
Ale czego?
W ogóle wszystkiego. <laughs>
To zrób najpierw farmę czegoś, na przykład... Ach, na przykład tego. Eee, no tego, z tych sadzonek. Oddaj drewno. Oddaj.
Moje!
Kradzieju.
Nie!
Zabiję cię.
Nie, nie oddam.
Oddaj.
Nie dam. Masz, rzuciłem ci.
O, dzięki.
<laughs>
Dobra.
Ty chamie.
No co chamie, chciałem tylko swoje drewno odzyskać. Dobra.
Muszę pomyśleć, gdzie tu zrobić farmę.
Zrób pod tym, po naszym domem, nie żartuję. No nie, liść, obok naszego domku. O, mam drugą sadzonkę, dobra, fajnie.
Dobra. Mm.
O, jabłko, fajnie. Jak spadnie jakaś sadzonka, to podnieś ją od razu, bo zniknie potem będzie.
Dobra.
O, wypadła sadzonka, podnieś ją.
E, masz ki... Czekaj, a mam kilofo. Gdzie ta sadzonka?
Tu. O, właśnie. Potem mi dasz, to ja zrobię farmę drzewek.
A ja zrobię farmę nam tylko z kobla y, zrobię opłot.
To jest wyzwanie? Zaraz zobaczę, czy to jest w, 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 w wyzwaniach. Czekaj, dobra.
Ale tylko
Dobra, czekaj. E, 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 e. Nie ma, dobra.
Nie, nie, dobra, dobra. O, sadzonka wpadła, ale dobra, podniosę ją. Nie stać tutaj na razie, ja zrobię farmę. A, kopiesz kobla, dobra. <laughs>
No bo potrzebuję sobie zrobić ten płot.
A, płot z cobblestone'a. Dobrze, to rób.
No i lepszy będzie. Bo drewna nie zużyję. No kurde.
Dobra.
Dobra, poczekaj, może zrobię już. Hmm. osiemnaście płotka.
To chyba dużo.
No, trochę. Ej, masz ziemię?
Mam. Znaczy nie, nie ziemię, dirta.
No to ziemię, no to nawet. No to mi rzucisz, poczekaj.
No to zaraz.
Dobra. I... Dawaj teraz. <laughs> Dawaj ziemię, chamie.
No poczekaj chwilę. Dobra, czekaj, gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie.
Jestem... Rzucam ci. Proszę. Tyle to mam, to wszystko.
No i tak dużo.
O, sadzonka. Podnieś sadzonkę. Jest tu, jest, jest tu u ciebie.
No już, poczekaj, rozwalam tab-
Dobra, potem mi dasz jak coś.
Rozwaliłem tabliczki, bo będą mi przeszkadzały.
Dobra. Hmm. Dobra.
Ale to dobra.
Nie, nic, nic. <laughs> Tak sobie mówię w myślach.
Ale jak?
Podnieś sadzonkę. Tu jest. O, na wprost ciebie.
Już, czekaj. Już idę po nim.
Podnieś, dobra. Oh, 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 oh. Dobra, dobra, dobra. Robię A, ale mi zlagowało. Dobra. Dobra, dobra. Dam, dam, dam. Da, da,
Ej, gdzie jest wiaderko?
Trzy sadzonki aż spadły. Ty, dobra, poniosę ja, to ja akurat jakieś. Dobra, daj sadzonki wszystkie. Wszystkie. Te, które masz.
Eee, no dobra, masz.
Dobra. piętnaście sadzonek. A to mi coś przy-, przypomina, ale dobra. Nie, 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 nie jestem zboczony. Mm. Dobra. Jabłuszko. Znowu kolejna sadzonka. O, sadzonka jest. O, spadła. Dobra. Mm.
Ej, mamy jakieś zboże?
No nie, chyba trzeba...
Zwykłe?
A mamy mączkę kostną? To daj jedną.
Mamy. Poczekaj, ja zrobię.
A, mamy kość, dobra.
Eee!
I dobra, masz jedną sadzonkę już. Znaczy nie, nie sadzonkę, tylko nasiona. Nasienie. <laughs> Nasienie.
Jest.
Ale jestem śmieszny. Oddawaj drewno.
No to zbiorę ci i później od...
I dobra, i daj teraz.
Czekaj, dobra, masz, ej.
Dziękuję. Dobra, jest. Hmm. Nie mamy żarła żadnego.
Naszą farmę skończę.
O, jest, kokiet poszła Antonina teraz, to jabłko teraz zjem sobie.
Właśnie będę robił farmę, tak?
Jabłuszko. O, już. Trzcina. Dobra. Jest mushroom, jest mushroom drugi, dobra, jest. I jabłuszko jest, dobra. I czekaj, y, ma, nie mamy piasku.
Eee, mamy.
Tak? Daj. Tak.
Eee, piasek? Już ci daję. Ale to gdzie? Kaktusa gdzieś indziej.
Wiem, wiem, ale więcej daj go. Mm, dobra.
Ej, nie ma więcej. A, poczekaj, mam dwa jeszcze.
Dobra.
Mhm. Ej, masz trzcinę?
Znaczy ja mam trzcinę teraz, bo ja będę robił farmę, faremkę. To tutaj nie, to tutaj.
To tutaj. Ej, daj mi trzcinę.
Daj mi trzcinę.
Ale ja, ja robię faremkę.
Ale tutaj jest trzcina.
Gdzie?
Tutaj.
Ale trzcina rośnie szybciej na piasku.
No to tutaj roz, rozwali się to.
No nie, dobra, akurat mam dwa tego. Dwa piaski, dobra. Czemu, czemu usunąłeś wodę?
Tutaj będzie... No bo zaraz zaleję.
Nie, bo tu będą te kaktusy.
Poczekaj, bo do mnie kolej...
Zostaw ten... O Jezu. Oddaj piasek.
Poczekaj, zaraz przyjdę. Zaraz będę.
Nie masz mózgu. Piotrek. Znaczy nie, nie ma mózgu. Nie ma mózgu. Ha, ha. Nie ma mózgu. Ma tu pustkę. Nie żartuję. Okej, dobra, to, y, daj wodę.
Dobra, jestem.
Jak masz. Dobra, dobra.
Yy, już, czekaj, masz piasek.
I wodę.
Kurde!
Dobra. Idzie noc, zaraz pójdziemy spać. Ale nie, przecież kaktusy nie może tak posadzić, bo nie, bo tu będzie blokować.
Ej, jak gdzie za...
To nie, to nie, tutaj nie może, to nie może być piasek. Dobra. Za małą tu farmę zrobiłeś.
No dobra, wisi mi.
Dobra.
Dobra, chodź, bo zaraz tu ten, potworki się zespałnią.
Dobra, idź spać. Dobranoc. Dobra jest. Dobra. O, skąd masz melony? Spoko, spoko, spoko.
Yy, ja zasadziłem.
To będziemy mieć farmę melonów.
<laughs>
A tam chyba jest, żeby zrobić. No ale to jest taka farma i melonów teraz, dobra. Ech. Za małą tą farmę zrobiłeś. Powinna być to kapkę większa.
O, tutaj rozwal, poczekaj, mam pomysł.
I powierzchnia czekaj, ziemią, dobra, czekaj. Dobra. Jeszcze potrzebuję pasek dirta, to tutaj weźmiemy ziemię stąd.
No to poczekaj, jeszcze pójdę po kobla, bo nam nie starczy tego, tego.
No idealnie, dobra, niechaj tak się stanie. Dobra, to zrób murek jeszcze, jak coś.
Wiem właśnie. Się kopę kobla.
Dobra.
O.
Dobra.
No.
Yy, dobra, czy ja wezmę sobie wodę? Masz wodę, czy nie? Ej, daj wiaderka.
Eee, no, poczekaj, masz.
Napełnij mi, ale ja więcej. Były trzy wiaderka.
Więcej?
Daj, napełnij i daj mi wszystkie, dobra. Dziękuję.
Ale idę ten murek dokończyć.
Dobra. Ale musi zrobić puste miejsce, czyli ten, czyli furtkę.
Dobra, dobra, zrobię jeszcze. Nie suń się.
Co to jest? What? Czemu tu jest taka przestrzeń?
<laughs>
Tak?
Sam to kopałeś.
A, dobra, jest. Ech. A, mam ziemię, dobra. To zakop, już to kopię, zakopuję.
Czekaj, mamy jeszcze mą- mączkę kostną? Mam. Jak fajnie. Mm.
Dobra, jest gitara. Czemu przesunąłeś? A, no, okej. Nie, nic już nie masz.
A co ja przesunąłem?
No ja posadzę tutaj.
Gdzie, ko- gdzie kaktusy?
Piękny. <laughs> On jest brzydka.
Jaka fajna faremka. Ta ładniejsza od ciebie.
Dziękuję.
Dobra. Teraz, teraz, teraz. Co ty robisz?
Sprawdzałem, ile czasu nagrywamy.
Przynajmniej teraz będzie ciekawiej.
No teraz przynajmniej ten odcinek będzie lepszy, dobra. Jest zrobiony, jest pięknie.
Musimy jeszcze ź- źródło lawy znaleźć.
Tak, to ja, ja, to czekaj. To ja wezmę kamiennego kilofa, to czekaj, to muszę zrobić se, albo to wrócę od razu. Dobra, to ja, ja mam pomysł. Dobra, yy, to ja idę, to ja robię, to ja robię takie schodki do podziemi.
Redstone'a i w ogóle. Tego bloku.
Jak coś to, jak znajdę żelazo, to ci powiem. Dobra. Będziemy mieli kobla trochę od razu. Ale nie mamy pochodni.
No.
Znaczy, mamy już ten węgiel. O, mam węgiel jeden.
Mam jedną. Mam jedną. <laughs> Tak z ogółem. Gdzie ty masz te drewno?
Ja mam, czekaj, to ci dam. Wsadzę do skrzynki. To wszystko. To wsadź.
Dawaj.
No, ja ze... No ja, ja tak się ustawiłem, że ja wszystko zebrałem. Dobra, masz. Ej no, weź jeszcze wiaderka. Dobra. Mm, to ja zrobię sobie pochodnie od razu.
Do, do lawy ci się nie przydadzą?
Co?
Do lawy.
E, o, jedna pochodnia jest. Patyki, patyki, patyki.
Mam.
Pa e, zrób piesek.
Dobra.
A gdzie jest ruda żelazo? A nie,
Dałem ci wiaderko, bo do lawy. Do lawy ci się przyda. Wiaderko.
Ale ciemno. Po co lawy mi się wiaderko przyda?
No bo jak znajdziesz y, lawę, no to wo- y, to wiaderko.
A, to, to daj wiaderko. A, dobra, trzy.
No coś ci dałem.
Ale zaraz wyjdziemy na Superman. <laughs> Supermana.
Dupa, Roman. No kurde.
Dobra. Ja myślę, że ten odcinek ulegnie końca. Tak więc yy, od razu będziemy nagrywać drugi, więc nie musicie się martwić. Dodam od razu, jak dodam pierwszy. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapy w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć.